Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. Tym razem jesteśmy na statku separatystów, czyli tam, gdzie skończyliśmy. No i zamienimy sobie postać po to, żeby zdobyć kolejny klocek, który może się przydać, może nie. W sumie to obojętnie, który klon. Może być ten. No i idziemy sobie w kierunku kolejnego klocka, czerwonego klocka, który nam troszkę ułatwi grę. Tędy jeszcze nie szedłem, ale warto się przejść. Idziemy sobie tutaj do tego statku desantowego. Zbudujemy sobie coś z tych złotych klocków. No i myślę, że możemy wchodzić. I tutaj sobie zdobędziemy kolejny klocek czerwony. I ten klocek czerwony jest tutaj po prawej stronie. Tylko trzeba tam dojść. Myślałem, że coś będzie w środku, ale pusto. No i mamy tutaj czerwony klocek, który daje nam niewidzialność. Dobrze. Przyda się na pewno. No i możemy go od razu włączyć, żeby było, powiedzmy, łatwiej. Chociaż nie wiem, czy to będzie działać, ale zobaczmy. Dobra, i teraz pytanie, czy muszę wracać do tego jednego z paneli? Tutaj mamy statki. Tutaj też chyba statki. No jednak muszę wracać. Dobra, no to wracamy. Wracamy sobie do któregoś tam panelu sterowania. Tutaj powinien być, na środku gdzieś. I uruchomimy sobie kolejną, kolejny poziom. Tym razem w trybie swobodnej gry. No i zaczniemy sobie oczywiście od, nie od Bestii Zillo, tylko od, od początku, czyli od areny Geonosian.
Swobodna gra, mamy do zdobycia dziesięć mini zestawów i dodatkowo prawdziwego Jedi. Tutaj w sumie to obojętnie kogo wybierzemy. Może być hrabia Dooku na przykład. W sumie to ono się przyda. No i tak, nie będziemy tego tutaj oglądać, co będzie napisane, tylko tyle, że jest prolog i arena Geonosian. I tyle nam wystarczy. No i zaczynamy. Tutaj mamy pierwszy, pierwszy mini zestaw oczywiście. Oczywiście monety też sobie warto pozbierać. A żeby to szybciej się działo, to weźmiemy sobie transport. Tutaj sobie możemy wysiąść na sekundkę i potrzebujemy małej postaci, na przykład Jody. No i mamy zdobyty zaraz, teraz drugi mini zestaw. Dobra, no i lecimy dalej. Tutaj mamy kolejną rzecz. Do zbudowania taką wieżyczkę, można powiedzieć. No i chyba ta niewidzialność działa. Bo mam spokój, nikt mnie nie atakuje. Dobra, i jeszcze jeden klocek do góry. I mam nadzieję, że w dobrym miejscu to zbudowałem. No i biegniemy do góry. Hop, kroczek po kroczku. Potrzebny jest nam właśnie Jar Jar i mamy trzeci. Trzeci mini zestaw. Gdzie jest nasz transport? Tutaj. No to przy okazji pozbieramy sobie kilka rzeczy. Możemy się na przykład tym zająć, ale jeszcze wcześniej. W sumie nie wcześniej, tylko tak ogólnie. Rozwalimy sobie to. Zbudujemy sobie tego złotego. No i mamy dzięki niemu czwarty mini zestaw. Takich złotych elementów mamy do zniszczenia pięć tylko, albo aż. Zależy od punktu widzenia.
To musimy ustawić, o właśnie w tym miejscu. No i znowu transport. Tutaj mamy kolejny kwiatek. Poczekamy, aż wyrośnie. Przeniesiemy go. No i jest dwa na, na pięć, tak? Chyba na pięć. Tutaj stragany trzeba poniszczyć. Pięć straganów zniszczyć. Jeszcze dwa pozostały. Prawdziwy Jedi już jest. Zniszczony kolejny i ostatni, który nam daje piąty mini zestaw. Tutaj jeszcze monetki pozbieramy. No skoro już tutaj jesteśmy, to ten kwiatuszek i ten złoty element rozwalimy. To sobie tutaj przeniesiemy. I coraz mniej brakuje. Tutaj jeszcze złoty element będzie do zniszczenia. Jeden gdzieś. O, jest. Ale wcześniej tutaj sobie staniemy. No, co jest? Tak trudno ci wycelować. O, dobra, nareszcie wycelował. Cztery. Tutaj też cztery. I pięć. Tutaj jedno mamy zaliczone. Ok, jeszcze potrzebujemy jednego złotego. Tutaj nie ma. Dobra, czyli będzie w drugim miejscu. Ale może jeszcze zanim pójdziemy w drugie miejsce, to zajmiemy się celowaniem do tego tutaj, tych, tych celów tak naprawdę.
Tutaj jeszcze jest. Tutaj. Tutaj jeszcze. No jeszcze kilka zostało, jeszcze dwa. I do tego ostatniego się przejedziemy, który jest tutaj. No i mamy osiem, siedem. Jeszcze siedem. Przechodzimy do kolejnego miejsca, gdzie sobie znajdziemy jeszcze jeden mini zestaw, ale wcześniej tutaj jeszcze. Po drodze w sumie. Kolejna bieżnia. No i tutaj jeszcze jest chyba jedna. Osiem mini zestawów. Tutaj dziewiąty zdobędziemy. Pięknie. No w sumie nie musimy tego zbierać, ale monety są nam potrzebne, bo bieda z monetami. Dobra, idziemy sobie teraz ym, po ostatni mini zestaw, a później po prostu się zajmiemy bezpośrednio naszym celem. No i potrzebujemy tutaj kogo? Artu? Nie, łowcy nagród. A teraz potrzebujemy kogoś z mocą. Może to być Luku, może to być Yoda. W sumie to jest obojętne. Musimy takie jeszcze cztery przenieść w to miejsce. Dobra. Jeszcze dwa pozostałe, albo trzy. Trzy. No trochę nie w tą stronę.
Okej. Jeszcze tutaj mamy jeden. Niszczyciel. O, ale te droidy latają. Okej, i jeszcze gdzieś jeden jest. Może bliżej któryś będzie, ale nie sądzę. Dobra, muszę któryś z tamtych przytaszczyć. Dobra, no to niech będzie ten. I zaraz się zajmiemy Jango Fettem, który nam tutaj trochę przeszkadza. No i mamy dziesięć na dziesięć. Dobra, Jango, gdzie jesteś? Szybko się nim zajmiemy. No i załatwiony. Teraz kanonierki i to będzie koniec. I nikt nas nie atakuje, bo nikt nas nie widzi. I tak powinno być. Dobra, otworzymy wszystkie. No a później pozamykamy wszystkie. Jeden. Dwa. No i ostatni. Trójeczka. Załatwione. Koniec. Temat zamknięty. No. Poziom ukończony. Prawdziwy Jedi jest. Zdobyte. Mamy trochę ponad pół miliona. Prawie sześćset tysięcy. Może coś się za to jeszcze kupi. Albo zostawimy sobie to na następne wydatki. dziesięć minikitów, mini zestawów. No i mamy prawie sześćset pięćdziesiąt. Złoty klocek za prawdziwego Jedi i za mini zestawy. Okej, na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!